Moja żona zdradziła mnie z moim świadkiem na naszym weselu, ale na końcu to ja się śmiałem ostatni. Teraz jest upokorzona przez swoją rodzinę. Cześć! Jestem 28-letnim facetem, który właśnie powinien być na Hawajach na miesiącu miodowym z moją żoną Brendą. Moja 27-letnia żona Brenda ma piękne brązowe włosy i byłem tak podekscytowany, że spędzę z nią resztę życia. Wczoraj wzięliśmy ślub, który powinien być najlepszym dniem w życiu. Ale wszystko poszło strasznie źle. Zaraz po ślubie dowiedziałem się, że Brenda zdradziła mnie z moim świadkiem, tuż przed tym, jak mieliśmy złożyć przysięgi. Możesz sobie wyobrazić? Mieliśmy zaplanowane dwudniowe wesele z wieczorem kawalerskim jednego dnia i właściwym ślubem następnego. Zasada była taka, że Brenda i ja nie powinniśmy się widzieć przez te 2 dni, aż spotkamy się przed ołtarzem. Oboje mieliśmy swoje imprezy w tym samym miejscu, ale w różnych częściach. Drużbowie i druhny mogli przemieszczać się między obiema imprezami, ale Brenda i ja mieliśmy się trzymać z dala od siebie. Obie imprezy były naprawdę fajne. Mocno się bawiliśmy, dużo piliśmy, a ja nawet zasnąłem o północy. Następnego ranka wstałem, ubrałem się i byłem gotowy, by spotkać rodziców Brendy i przejść przez ceremonię ślubną. Ale wtedy wszystko się rozpadło, kiedy dowiedziałem się o zdradzie. To, co miało być najszczęśliwszym dniem mojego życia, zamieniło się w całkowity koszmar. Po ceremonii ślubnej wszyscy poszliśmy odebrać dziadków Brendy z lotniska, a potem wróciliśmy na wielki lunch z przyjaciółmi i rodziną. Wszyscy wznosili toasty za nasze szczęście i do tego momentu wydawało się, że to idealny dzień. Ale potem sprawy przybrały nieoczekiwany obrót. Przeprosiłem się, aby pójść do łazienki i wtedy podsłuchałem rozmowę dwóch sprzątaczy. Plotkowali o czymś szokującym. Mówili, że widzieli pannę młodą, moją nową żonę, całującą się z moim świadkiem w toalecie. Jeden ze sprzątaczy był całkowicie pewien, że widział Brendę w jej sukni ślubnej, całującą się z moim świadkiem. Drugi wspomniał, że widział świadka rano w pokoju Brendy i początkowo myślał, że to ja, pan młody, ale oczywiście nie byłem to ja. Stałem tam w toalecie, słuchając tego wszystkiego, czując się wstrząśnięty i złamany. Kiedy w końcu wyszedłem, sprzątacze byli bardzo zaskoczeni, widząc mnie. Szybko opuścili to miejsce, wyglądając bardzo niezręcznie. Rozejrzałem się, aby sprawdzić, czy w toalecie są jakieś kamery, które mogłyby to udowodnić, ale nie było żadnych. Zauważyłem jednak kamerę w holu przed toaletą. Napędzany mieszaniną gniewu i desperacji, ruszyłem do pokoju, gdzie Brenda przebywała noc przed ślubem, aby dowiedzieć się więcej o tym, co się stało.
Z pamięcią o plotkach sprzątaczy wciąż świeżą w mojej głowie, zauważyłem kamerę przed pokojem Brandy, mając nadzieję, że mogła coś zarejestrować. Zadzwoniłem do menedżera wesela i poprosiłem go o uzyskanie nagrań z kamery przy toalecie oraz tej przed pokojem Brandy. Początkowo wydawał się niechętny, ale po zobaczeniu, jak jestem zdenerwowany, zgodził się mi pomóc. Naprawdę nie chciałem wracać na lunch, gdzie wszyscy się bawili, ale także nie chciałem robić wielkiej sceny przed wszystkimi gośćmi. Więc wróciłem do stołu, siedząc tam, nie mogłem przestać obserwować Brandy i mojego świadka. Rozmawiali i śmiali się, jakby nic się nie stało. To było jak cios w brzuch, widząc ich tak beztroskich. Czułem się tak samotny. Dwie osoby, które miały być moimi najbliższymi sojusznikami w tym ważnym dniu, zdradziły mnie. Wydawało się, że wszyscy inni bawili się świetnie, tańcząc i ciesząc się. Nawet próbowali mnie namówić do dołączenia, zauważając, że wyglądam na smutnego i pytając, czy wszystko w porządku. Powiedziałem tylko, że jestem zmęczony i usiadłem. Wtedy mój świadek miał czelność poprosić Brendę do tańca, a ona się zgodziła. Patrzenie, jak tańczą razem, wiedząc to, co wiedziałem, było nie do zniesienia. Gdybym tylko nie podsłuchał tej rozmowy, może byłbym tam, tańcząc, szczęśliwy i nieświadomy. Ale tam byłem, czując, że mój cały świat właśnie stanął na głowie. Widząc Brendę i mojego świadka tańczących razem, czułem, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Im więcej się śmiali i poruszali do muzyki, tym bardziej nie mogłem przestać wyobrażać sobie, co mogło się wydarzyć między nimi poprzedniej nocy. To była tortura i byłem uwięziony w tych strasznych myślach, wyobrażając sobie wszystkie sposoby, w jakie mogli mnie zdradzić. Wtedy mój telefon zabrzęczał. To była wiadomość od menedżera wesela. Miał nagrania. Szybko poprosiłem go o spotkanie w moim pokoju, z dala od imprezy i bolesnego widoku Brandy i świadka razem. Pobiegłem z powrotem do pokoju. Moje serce waliło. Menedżer wesela przybył wkrótce potem z nagraniami. Podziękowałem mu, wziąłem nagrania i poprosiłem go, żeby wyszedł. Powiedziałem też, żeby powiedział każdemu, kto pytał, że chce być sam. Skinął głową i cicho wyszedł z pokoju. Zamknąłem za nim drzwi. Moje ręce trzęsły się, gdy przygotowałem się do odtworzenia nagrań. Wiedziałem, że cokolwiek zobaczę, mogło zmienić moje życie na zawsze. Odtworzyłem nagranie z dnia ślubu, skupiając się najpierw na holu przed toaletą. Oglądałem, jak mój świadek wszedł do męskiej toalety. Jeden po drugim inni wychodzili, aż został sam. Wyglądało na to, że czekał, aż toaleta będzie pusta. Zamknął drzwi od środka i potem zadzwonił. Prawdopodobnie do Brandy. Przygotowałem się na to, co mogłem zobaczyć, wiedząc, że to mogło potwierdzić moje najgorsze obawy. Widok Brandy, która zakradła się do toalety i zamknęła tam z moim świadkiem na prawie 10-12 minut, roztrzaskał mnie.
W tym czasie inni goście próbowali skorzystać z toalety, tylko żeby stwierdzić, że drzwi są zamknięte. W końcu sprzątacz musiał przyjść, zapukał, ale nie dostał odpowiedzi, więc skierował innych do innej toalety na górze. Kiedy sprzątacz w końcu odblokował drzwi, Brenda wybiegła, jakby nic się nie stało. Ale dla mnie było jasne, co się wydarzyło. Byłem załamany, łzy płynęły mi po twarzy, gdy prawda o ich zdradzie mnie uderzyła. Napędzany potrzebą poznania wszystkiego, odtworzyłem nagranie z poprzedniej nocy. Potwierdziło moje najgorsze obawy. To nie był tylko momentary lapsus, zaplanowali to. Oglądałem, jak się całowali w holu, w drodze do jej pokoju, jego ręce wszędzie na niej. Myśl o tym, co prawdopodobnie działo się w jej pokoju, przytłoczyła mnie i całkowicie się załamałem. Sam w moim pokoju płakałem niekontrolowanie, opłakując stratę dwóch najważniejszych relacji w moim życiu, w dniu, który miał być najszczęśliwszym dniem mojego życia. Tymczasem moje drzwi rozbrzmiewały od pukania, a mój telefon wrzał od niekończących się wiadomości i telefonów. Ale nie mogłem nikogo spotkać. Stałem tam tylko, płacząc i przeklinając mój los, całkowicie załamany. Po wysłaniu menedżera imprezy, aby poprosił wszystkich, żeby dali mi trochę przestrzeni, w końcu pukania ustały. Ale Brenda nie przestała. Ciągle do mnie pisała, próbując sprawdzić, co u mnie. Przytłoczony i niezdolny do radzenia sobie z tym dłużej, wyłączyłem telefon, aby na chwilę odpocząć. Jednak nie mogłem długo siedzieć w miejscu. Niepokój wziął górę i wyszedłem z mojego pokoju, desperacko szukając świeżego powietrza i zmiany scenerii. Kiedy wyszedłem na zewnątrz, zauważyłem, że większość gości już wyszła. Zostało tylko kilku członków rodziny. Nasi rodzice, rodzeństwo i kilku bliskich przyjaciół. Mój świadek też zniknął. Brenda była tam, płacząc, otoczona przez swoją druhnę i rodziców, którzy próbowali ją pocieszyć. Kiedy się zbliżyłem, wszyscy zwrócili na mnie uwagę. Moja mama podeszła do mnie, pełna troski, pytając, co się stało. Brenda jednak została z tyłu, prawdopodobnie wiedząc, co zaraz nastąpi. Nie mogłem dłużej tego trzymać w sobie. W momencie surowych emocji spojrzałem prosto na Brendę i powiedziałem sarkastycznie: naprawdę teraz cieszę się z małżeństwa. Jej łzy nasiliły się, a gdy pytania zaczęły napływać od wszystkich wokół, włączyłem mój telefon. Biorąc głęboki oddech, pokazałem ojcu Brendy nagranie, na którym całuje się w holu ze świadkiem. Szok i obrzydzenie na jego twarzy mówiły wszystko. Było jasne dla wszystkich, co się wydarzyło.
Bez słowa wsiadłem do samochodu i odjechałem z miejsca, zostawiając za sobą chaos i roztrzaskane kawałki tego, co miało być moim nowym życiem. Menedżer imprezy zadzwonił do mnie w sprawie ostatecznego rozliczenia, a ja poprosiłem, aby wziął je od panny młodej. Organizując przedstawienie na miejscu, nie wiem, kto zapłacił rozliczenie i co się później stało, ponieważ od tamtej pory z nikim nie rozmawiałem. Odjechałem ponad 200 mil na odludną wieś i od wczoraj po południu przebywam tutaj. Opuściłem miejsce w moim ślubnym garniturze, więc po drodze pozbyłem się go i przebrałem w stroje sportowe. Leżąc w bagażniku, mój stan jest po prostu tak żałosny. Z nikim nie rozmawiałem. Ostatni posiłek, jaki jadłem, to był obiad weselny. Chciałem odwiedzić pastora, aby rozpocząć proces anulowania małżeństwa, ale po prostu nie mam żadnej motywacji, by ruszyć z miejsca. Mieliśmy lot na Hawaje dzisiejszego ranka, a w środku całego tego chaosu zapomniałem go odwołać. W rzeczywistości obudziłem się dziś rano z ostatnimi połączeniami od linii lotniczych, aby wsiąść na pokład. Te pieniądze poszły na marne. Odwołałem rezerwacje hotelowe. Nie dostałem zwrotu, ponieważ odwoływałem je po czasie zameldowania. Dostałem trochę pieniędzy z powrotem tylko za lot powrotny z Hawajów i rezerwacje na sporty wodne. W przeciwnym razie straciłem wszystko w prawdziwym sensie. Straty finansowe to nic w porównaniu z psychicznym stresem, który przeżywam. Nie wiem, jak poradzę sobie z całym tym traumą. Moja głowa boli tak bardzo. Ta samotność mnie zabija, ale nie chcę z nikim rozmawiać ani spotykać się. Nie wiem, jak wyjaśnić moją sytuację. Nie musisz wyjaśniać swojej sytuacji, ona po prostu zrobiła coś niezwykle okropnego. Teraz pora na aktualizację. Aktualizacja 1. Cześć wszystkim. Dziękuję, że zostaliście ze mną, podczas gdy dzielę się moją bardzo trudną historią. Sprawy były naprawdę ciężkie. Wciąż czuję się przygnębiony, ale jestem trochę lepszy niż wtedy, gdy pierwszy raz uciekłem na losowe miejsce. W zeszłym tygodniu trafiłem do taniego motelu przy autostradzie. Wielu kierowców ciężarówek i osób w podróży zatrzymywało się tam na noc. Naprawdę nie obchodziło mnie, gdzie się zatrzymuję, po prostu musiałem uciec od wszystkiego, co znajome. Kilka dni po moim przyjeździe zdałem sobie sprawę, że muszę kupić jakieś podstawowe rzeczy i może zdobyć trochę jedzenia, bo nie jadłem prawidłowo. Motel miał mały supermarket na dole, więc poszedłem tam. Do tego czasu śmierdziałem okropnie, ponieważ dużo piłem i nie brałem prysznica. Po tym, jak się oczyściłem, postanowiłem, że czas uporządkować bałagan związany z weselem.
Poszedłem zobaczyć się z pastorem, który nas pobrał. Był naprawdę zszokowany, gdy powiedziałem mu, co się stało po ceremonii. Powiedziałem mu prosto z mostu, że chcę udawać, że ślub nigdy się nie odbył. Naprawdę nie znałem zasad dotyczących anulowania małżeństwa. Pastor wyjaśnił, że anulowanie to sposób na unieważnienie małżeństwa, jakby nigdy nie istniało, ale jest dozwolone tylko w określonych sytuacjach, takich jak oszustwo, jeśli ktoś został do niego zmuszony, lub jeśli przysięgi zostały złożone bez pełnego zrozumienia ich, ponieważ ktoś był pijany lub naćpany. Wspomniałem pastorowi, że może moja sytuacja mogłaby być uznana za oszustwo, ponieważ zdradziła mnie tuż przed złożeniem przysięgi, ale okazało się, że sprawy były nieco bardziej skomplikowane, ponieważ oficjalnie zarejestrowaliśmy nasze małżeństwo w urzędzie, przechodząc przez wszystkie kroki prawne. To oznaczało, że anulowanie nie było możliwe i musiałbym przejść przez proces rozwodowy. To również oznaczało, że nieuchronnie musiałbym z nią znowu się spotkać, czego się bałem. Nie mając innego wyboru, poszedłem do domu moich rodziców, aby ustalić, co dalej. Byli bardzo zmartwieni o mnie, a mój tata, będąc niesamowicie wspierającym, zaoferował pomoc w każdy możliwy sposób. Wiedząc, że ma wiele kontaktów, poprosiłem, czy mógłby połączyć mnie z prawnikiem. Na szczęście dla mnie tata jest biznesmenem i zna kilku dobrych adwokatów. Dał mi kontakt do prawnika specjalizującego się w sprawach rozwodowych. Okazało się, że mój tata już rozmawiał z nim o mojej sytuacji, więc prawnik był przygotowany i gotowy do pomocy. Tata zapewnił mnie, że wszystko jest gotowe do szybkiego i prostego rozwodu, ponieważ małżeństwo nie zostało skonsumowane. Spotkałem się z prawnikiem, a on był bardzo pewny siebie, że wszystko pójdzie gładko. Od razu zaczął przygotowywać dokumenty i powiedział, że papiery rozwodowe zostaną wysłane do niej w ciągu tygodnia. Powiedział również jasno, że dopilnuje, abym nie musiał płacić żadnych alimentów. W rzeczywistości zamierzał argumentować, że ona powinna pokryć połowę kosztów wesela. Kiedy cała sprawa weselna się rozwinęła, mój tata wkroczył, aby zająć się finansami, ponieważ sam zapłaciłem za całe wesele. Dlatego mój prawnik naciska, aby odzyskać połowę tych wydatków od Brendy jako część ugody rozwodowej. Okazuje się, że po tym, jak opuściłem miejsce, mój tata również zajął się płatnością dla organizatora wesela. Sytuacja z Brendą szybko się pogorszyła. Jej rodzice byli tak zdenerwowani jej działaniami, że natychmiast opuścili miejsce, praktycznie wyrzekając się jej na miejscu. Jej druhna wzięła ją do domu.
Tymczasem moja rodzina, w tym moi rodzice i dziadkowie, byli zmuszeni zebrać moje rzeczy i sfinalizować wszystko z organizatorem. Kiedy wszystko się uspokoiło, moja mama przekazała mi klucze do mojego domu, które Brenda wysłała do domu moich rodziców. Brenda również zadzwoniła do mojej mamy, przepraszając za wszystko i prosząc o pomoc w pojednaniu się ze mną. Jednak moja mama powiedziała jej, że nie będzie się wtrącać i że to ode mnie zależy, jaka będzie przyszłość naszego związku. Jeśli chodzi o mojego świadka, cóż, był moim kumplem od czasów studenckich i byliśmy blisko przez około 10 lat. Przeprowadził się do Seattle po ukończeniu studiów, ale utrzymywaliśmy kontakt i kiedy wracał do miasta, spędzaliśmy czas razem jak za dawnych lat. Był nawet bardziej podekscytowany moim ślubem niż ja. Trudno sobie wyobrazić, jak wszystko poszło tak źle, biorąc pod uwagę naszą długą historię i ekscytację przed wielkim dniem. Przyjechał tydzień przed ślubem, aby pomóc mi w zakupach i innych przygotowaniach. Zawsze był bardziej jak rodzina niż tylko przyjaciel. To nie był pierwszy raz, kiedy spotkał Brendę. Spędzali razem czas z moimi przyjaciółmi za każdym razem, gdy odwiedzał. Szczerze mówiąc, ciężko mi zrozumieć, co myślał, gdy mnie zdradził tuż przed ślubem. W tamtym czasie jednak wszystko, czego naprawdę chciałem, to znaleźć trochę spokoju ducha. Brenda i ja byliśmy razem przez 2,5 roku, a nawet po podjęciu decyzji o ślubie czekaliśmy kolejne 5 miesięcy. Przez te wszystkie lata nigdy nie widziałem żadnych ostrzegawczych znaków. Zawsze był miły i uprzejmy, nigdy nie zachowywał się niestosownie wobec moich przyjaciół. Nawet jako świadek nic nie wydawało się nie na miejscu, dopóki wszystko się nie rozpadło. Wróciłem do mojego teraz pustego domu, który wydawał się nawiedzony przez wspomnienia. Ostatnim razem, gdy tu byłem, byliśmy tak podekscytowani, planując nasze wesele i marząc o przyszłości. Teraz wszystko było w strzępach. Następnego dnia moja mama przyszła i została ze mną przez kilka tygodni. Zajęła się wszystkim, co zostawiła Brenda, a nawet pomogła w odnowieniu mieszkania. Jej obecność była ogromnym wsparciem w tym trudnym czasie. Czyszczenie domu i sortowanie wszystkiego było dużą pomocą i stopniowo pomogło mi poczuć, że znów mam kontrolę nad swoim życiem. Pierwszym proaktywnym krokiem, jaki podjąłem, było zapisanie się do klubu fitness. Uważałem, że lepiej jest wyczerpać te wirujące negatywne myśli przez intensywne treningi, zamiast pozwolić, by mnie zżarły. Nie byłem wcześniej w złej formie, ale miałem lekką nadwagę. Od rozpoczęcia treningów już schudłem 5 funtów, co jest świetnym uczuciem. Trzymanie się zajęć było kluczowe dla mnie. Kiedy papiery rozwodowe w końcu dotarły do niej, Brenda napisała do mnie z prośbą o spotkanie.
To było pierwsze, co od niej usłyszałem od dnia katastrofy weselnej. Jej wiadomość ponownie rozbiła mnie na kawałki. Ignorowałem ją, starając się udawać, że nie istnieje, jakby była duchem, ale jej tekst sprawił, że wszystkie emocje wróciły. Mimo wszystkiego zgodziłem się na spotkanie. Wyglądała na zmarnowaną i zmęczoną. Podczas naszego spotkania zachowałem neutralny wyraz twarzy, odpowiadając na jej pytania krótkimi, jednowyrazowymi odpowiedziami. Rozmowa była niezwykle niezręczna. Nawet nie wiem, co mnie opanowało, ale w końcu poruszyłem temat zdrady, brutalnie pytając, jak to się stało, że skończyła z nim. To było pytanie, które dręczyło mnie i w jakiś sposób w tamtej chwili musiałem zapytać. Usłyszenie odpowiedzi Brandy było trudne. Była wyraźnie zawstydzona i załamała się, wyjaśniając, że nigdy wcześniej mnie nie zdradziła i nigdy nie planowała tego zrobić. Chciała być lojalna wobec mnie przez całe życie. Ale wyjaśniła, że kiedy podzieliła się swoimi obawami przed zobowiązaniem z druhnami, te szokująco zasugerowały, że powinna mieć ostatnią przygodę przed wejściem w małżeństwo. Na wieczorze panieńskim jej przyjaciele najwyraźniej powiedzieli mojemu świadkowi, że Brenda szuka ostatniej przygody przed związaniem się. Odpowiedział casualowo, mówiąc, że jest dostępny, myśląc, że to wszystko to tylko zabawa, ale to tylko zapoczątkowało coś poważniejszego między nimi. Zaczęli flirtować początkowo jako część zabawy przed wszystkimi na imprezie, ale kiedy zostali sami, nie mogli się powstrzymać. Brenda powiedziała mi, że to, co miało być odrobiną zabawy, przerodziło się w spędzenie nocy razem. Stało się to, gdy byłem nieprzytomny po moim wieczorze kawalerskim. Poszedłem spać wcześnie, ponieważ musiałem wstać, aby odebrać dziadków z lotniska. Tymczasem mój świadek, jeszcze nie gotowy na zakończenie nocy, poszedł na wieczór panieński. To, co zaczęło się jako gra, przerodziło się w pełnoprawną zdradę. To ujawnienie było trudne do przetrawienia, co jeszcze bardziej skomplikowało sytuację. Wyznanie Brandy i rozwój wydarzeń sprawiły, że zacząłem kwestionować wiele rzeczy. Nawet zastanawiałem się, czy powinienem winić siebie za to, że poszedłem wcześnie spać tamtej nocy. Ale głęboko w sobie wiedziałem, że to nie było tak naprawdę problemem. Po zakończeniu swojego wyjaśnienia Brenda spojrzała na mnie z takim smutkiem i zapytała, czy jest jakaś szansa, abyśmy mogli spróbować jeszcze raz, zacząć od nowa. Nie mogłem. Powiedziałem jej, że nie mogę jej nigdy więcej zaufać, a bez zaufania nie ma podstaw do związku. Byłoby to daremne, aby nawet próbować.
Trudno to przyznać, ale cała ta sytuacja sprawiła, że stałem się zgorzkniały wobec niej i nie widzę, aby to się zmieniło w najbliższym czasie. Może pewnego dnia będę w stanie jej wybaczyć, ale zapomnienie i ponowne zaufanie jest poza dyskusją. Płakaliśmy oboje, ale musiałem pozostać stanowczy. W końcu podpisała papiery rozwodowe i odesłała je do mojego prawnika. Teraz, gdy rozwód jest ostateczny, staram się iść do przodu, stawiając czoła codziennym wyzwaniom. Skupiam się na mojej pracy, poprawie moich umiejętności i bacznie obserwuję moje picie, które pogorszyło się w trakcie procesu rozwodowego. Moja mama uważa, że powinienem zacząć spotykać nowych ludzi i umawiać się na randki, ale nie jestem jeszcze gotowy, aby wrócić na scenę randkową. Na razie potrzebuję czasu, aby się wyleczyć i odbudować swoje życie na własnych warunkach. Aktualizacja 2. Cześć wszystkim. Wiem, że minęło trochę czasu od mojego ostatniego wpisu tutaj. Po moim rozwodzie z Brendą nie było naprawdę wiele do raportowania. Straciliśmy całkowicie kontakt po tym, jak wyprowadziła się z mojego domu. Mieszkała u swojej najlepszej przyjaciółki, podczas gdy nasz rozwód był finalizowany i to było ostatnie, co słyszałem o jej miejscu pobytu. Postanowiłem, że dla mojego uzdrowienia najlepiej będzie zablokować ją na wszystkich platformach społecznościowych. Jeśli chodzi o faceta, z którym miała romans, mojego byłego świadka, zniknął z mojego życia zaraz po ślubie. Ostatnim wspomnieniem, jakie mam o nim, jest widok, jak tańczy z Brendą na weselu. Zakładam, że musiała mu powiedzieć o rozwodzie i czasami zastanawiałem się, czy skończyli razem. Ta myśl dręczyła mnie przez jakiś czas, ale pracowałem nad tymi uczuciami niepewności. Niedawno spotkałem się z kolegą z college'u, który znał zarówno mnie, jak i faceta, z którym miała romans. Był na weselu. Nie utrzymywałem kontaktu z nikim, ani nie sprawdzałem mediów społecznościowych od czasu, gdy wszystko się rozpadło. Ten kolega poinformował mnie o zaskakujących wiadomościach. Mój były świadek został zdradzony i porzucony przez swoją narzeczoną. To ironiczny zwrot, a słyszenie tego było dziwną mieszanką emocji. To nie jest coś, z czego czerpię radość, ale dało mi to poczucie zamknięcia, wiedząc, że czasami życie ma sposób na wyrównanie rachunków. Skupiam się teraz na posuwaniu się naprzód, biorąc rzeczy dzień po dniu. To dość ciekawa aktualizacja, która z pewnością dodaje kolejną warstwę do całej sytuacji. Okazuje się, że kilku drużbów wiedziało o romansie między moim byłym świadkiem a Brendą w nocy przed ślubem. Po tym, jak zamknąłem się w moim pokoju podczas przyjęcia, poskładali razem to, co się wydarzyło.
Kiedy rozeszła się wiadomość o moim rozwodzie, wszystko nabrało sensu dla nich. Mój kolega z koledżu, który wypełnił mnie o wszystkim, stracił kontakt z moim byłym świadkiem po chaosie weselnym. Jednak przez dziwny zbieg okoliczności skończył pracując w tej samej firmie, co mój były świadek. Tam dowiedział się o jego niedawnym zaręczynach i ich nagłym zakończeniu. Mój były świadek zaręczył się z koleżanką z pracy, ale zaraz po zaręczynach zerwali, a planowane na ten miesiąc wesele zostało odwołane. Podczas imprezy biurowej mój były świadek, mając zbyt dużo do picia, wyznał mojemu koledze, że jego narzeczona zdradziła go, co było powodem ich rozstania. To twarda rzeczywistość i ironiczny zwrot, biorąc pod uwagę jego wcześniejsze działania. Cała ta saga była dla mnie ciężka do przetrawienia, a słyszenie o tych wydarzeniach, choć szokujące, przyniosło mi pewien dziwny rodzaj poetyckiej sprawiedliwości. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, skupiam się na posuwaniu się naprzód, zostawiając całą tę dramatyczną historię zdecydowanie w przeszłości. Mój kolega próbował mnie pocieszyć, mówiąc, że mojego byłego świadka uderzyła karma za to, co mi zrobił. Powiedziałem, że przeszła mi już chęć zemsty i poczucie zdrady, kiedy mnie zdradzili. Rozpaczliwie chciałem zrujnować życie mojego byłego świadka, ale teraz po prostu mnie to nie obchodzi. Ani on, ani Brenda. Oboje są dla mnie duchami i nie istnieją dla mnie. Aby zaktualizować osoby, które to czytały, spotykam się z cudowną dziewczyną z mojego biura. Jest odważną, samotną matką, mamą uroczego dziecka i nie mogę przestać zachwycać się zarówno nią, jak i jej córką. Jest za wcześnie, by mówić, czy chcę się z nią ożenić, czy nie, ale z pewnością wzbogaca moje życie swoją obecnością. W zeszłym miesiącu zaprosiłem ją na obiad do moich rodziców i moi rodzice po prostu uwielbiają jej córkę. To było szczęśliwe miejsce i chcę sfinalizować ten związek, ale oboje jesteśmy bardzo ostrożni i nie chcemy się spieszyć. Prawdopodobnie minie jeszcze kilka lat, zanim zdecydujemy się na ślub. Jeśli w ogóle. Trzymam kciuki, ale może wkrótce zaczniemy mieszkać razem. Zrobię aktualizację, jeśli cokolwiek się zmieni.